Hej, hej, smacznej kawusi, miłego dzionka. Dzisiaj mała przerwa w budowaniu samochodów i budujemy sobie cieście w mieście. Słuchajcie, e, co ciekawego. Mieliśmy ostatni odcinek nowej serii Lego Masters i tam ludzie budowali sobie własne cieście, czyli <laughs> okej, cieście dla niewtajemniczonych są to pieski. Tyle, to jest specjalne określenie. Kto lubi pieski, ten zrozumie, kto nie lubi, też pewnie zrozumie. Hm, Paulo Coelho. E, no, mamy bardzo ładne pudełko. Poszło. Co ciekawe, patrzcie, w tym już mamy torebki papierowe, a w torebkach papierowych mieliśmy torebki foliowe. Jej, niespodzianka, niespodzianka. No ale hej, jest dobry krok i naprawdę spoko to wygląda. Nawet można sobie to postawić. Wow. Eee, co ciekawego, trzy instrukcje w środku, jedna, druga, trzecia, którą buduję. No i pierwszy piesek za nami, piesek Andrzej. Patrzcie, jaki słodziak. Hello, cześć. Można mu zrobić taki bób, nie? Bób noskiem, bób. Eee, świetna mała konstrukcja, ma ogonek, merdu, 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 ma główkę. Tutaj taka fajna e, część na obróżkę. Gratisowo cieściu dostaje jeszcze zabawkę Andrzeja oraz miseczkę pełną szamania. I niam, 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 to są jakieś smaczki, przysmaczki. Także co, budujemy dalej, e, ale jak na razie cieść Andrzej jest bardzo ładny. Przywitaj się, hello. No, macha łóżkami, bardzo ładny taki. Trzymajcie się ciepło. Cześć!